Raz na tej mapie grałem dawno temu, ponad 2 tygodnie. I 8 w kolejnym odcinku. Po prostu grajmy. La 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 la. Kurde, poczekajcie. Poczekaj, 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 poczekaj. No. Będę też tak głośno specjalnie mówił, jak ktoś, jak znowu wyjdzie, żeby nie słuchać, to kompletnie sobie woda wyciszę. No. Nie wiem, jadę sobie tam. Jeszcze ostatni odcinek nie wyszedł mi zbytnio normalnie. Pod koniec tego odcinka chyba z 3 dni próbowałem to zmontować. Dlatego tego nie zmontowałem w ogóle. Dosłownie wkleiłem to do tego. To dosłownie usunąłem 30 sekund, gdzie czekam na bitwę i tyle. I tyle co... O kurde, albo nie powiedziałem. Ten traktorek uchroniłem, pewnie jakiś Ursus. I tak, chyba nie masz nic. Wywalaj się na sam środek, tak. To jest zawsze dobry pomysł. Bo za rakieta! No, to super. Ja się boję bliżej. Czy wy też tak macie, nie słyszycie? Się mam nadzieję, że nie, bo jak tak to... Nie wiem, ja jestem dzisiaj jakiś roztrzepotany. Moje ręce się trzęsą przez to, że moje ręce się trzęsą. Dobra. Akurat mi zaczęło coś swędzić. Zaraz taką bułę.
Dobra, wracamy tam. W ogóle ja dzisiaj taki jestem, no. No i mam nadzieję, że wyraźnie mówię, o, teraz będzie lepiej. Pewnie, że już wtedy było dobrze. Po prostu zrobiłem kupę. Czyli plus 10 ten chleb z masłem i orniszonym, z tym ogórkiem kiszonym po prostu. Tutaj też on tak naprawdę poprawia te statystyki i na przykład 10 razy więcej <laughs> jestem wykrywany. Są 10 razy więcej, wszystko się dzieje, 10 razy więcej, tak naprawdę zostałem wykryty. To jest tak bezsensownie ryzykowne. Na szczęście nie było nic, no, ciekawszego niż same niszczyciele w pobliżu, albo bynajmniej jeszcze tego żeśmy nie wykryli.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Nie, to już wygląda na wygraną, ale zaraz teraz wykrakałem i to przegramy. Mogę też naszemu AMX-owi M449L. Dostałem z drugiej strony, po prostu będę mówił AMX. Nawet nie wiecie pewnie, o którego AMX-a chodzi, ale tego z naszej drużyny. Ktoś się mu odklei i wyjedzie na nich i stracimy kolejnego. Chociaż prędzej to w sumie, nie wiem, we mnie. Ja oberwę. Czemu? Bo tak. Boże, ja tam jak, nie wiem, jakbym był jakiś ułomny stoję. Nie trzeba, żeby być pierwszym, ale żeby jechać bardziej do przodu, bo dosłownie ich tam wystawiam na pastwę losu.
Już sobie poczekam, już ta arta mi Gucio zrobi.
Gąsienica naprawiona. Jazda!
I w sumie straciłem bardzo dużo HP trenując go. Mogę po prostu poczekać i w niego strzelić. Dobra, tyle. Bitwa średnio cokolwiek zrobiłem. W sumie nawet nie wiem, z czego się mam cieszyć niby z tej bitwy. Super, wygrałem. Wreszcie mnie ostatnio pokazali, że się bardzo cieszę tymi filmami. Ale okej. La la la. Lubię pomidorki. Mi się serio mega łapy trzęsą. Nawet to zauważyli. Osoba, w którą sobie przypadkiem nagrywałem poprzedni film. Patrzcie. Trzeba trzymać rękę nieruchomą, ja mam jakieś ADHD.
Do roboty!
Ja zatem dawno w WOTA nie grałem. Tak, że grałem, tak? To gra tylko nagrywam. W ogóle ostatnio, dobra, ostatnio w sumie to odkupiłem tych. Moje dni, mój tydzień mniej więcej wygląda tak. Siedzę, nic nie robię, oglądam jakieś randomowe rzeczy, coś tam się pouczę, coś tam nie szkoła pół dnia i tak coś tam robię, jakieś randomowe rzeczy. Dosłownie odpalam komputer, włączam WOTA albo tam jakąś inną randomową gierkę. Nagrywam odcinek, robię tam, zostawiam sobie ją w tle, montuję film, robię miniaturkę, zostawiam sobie ją tam w tle, później nie wiem, jakiego screena zrobić czy coś. I później wyłączam, publikuję materiał i nie wiem, później robię znowu jakieś gówno. Kurde, akurat teraz się to musiało stać. Dobra, przejmować zupełnie bezsensowne pozycje.
To jest tak samo jak użytkownik Brawl Stars. Cieszę się, bo wbiłeś 15 rangę na wszystkich swoich postaciach. Jesteś żałosny. Kurwa, rozumiem, że można, ale dlaczego są ludzie? Ty nie grasz sobie dla przyjemności? Tak jak ja na przykład przez większość czasu grałem tak dla jajec.
Gąsienica uszkodzona!
Ja stąd zjeżdżam, bo ja zaraz zdechnę. Wiem, że dopiero jedną strzałę oberwałem, ale oberwałem od pojazdu, który był tam, a celowałem tu. No to nie. To za dużo, to za dużo. Nie, no ja już. Kolego złoty, kolego złoty. Chociaż w sumie tutaj nawet bezpieczny byłem. Te same do końca mych dni. Też przez jakieś 2, 3 może minuty max. Ale patrzcie, tylko się jakkolwiek ruszyłem i tutaj od razu Arta Skoda. Tam tak średnio na tam tak na mieście idzie, tak idzie, że aż nie idzie. Że tu dosłownie jest pewnie ten Hellcat, tam gdzieś to Skoda, Arta i Bis. I oni nas tutaj trzymają. Powtórzę, że nie przywali. Hellcat i Bis. I tutaj pewnie zdechnę, ewentualnie jeszcze Skoda mnie na stówę Koleżance się coś odkleiło.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Się, że je wykryła, tak się trochę się zestresowała. Zestresowałem, przepraszam.
Jednocześnie lubię i nie jestem do tego w ogóle przyzwyczajony, że ktoś cokolwiek za mnie robi. Na przykład pod ostatnim filmem dziwnie się czułem, jak graliśmy w ten drugi tryb. Nie w ten normalny. Tak, ten, no duży mózg, czas, tylko w tamten. To był bodajże, nie. No coś tam było. Nie wiem, było fajnie, bo w sumie nic nie musiałem robić. Przyjechałem i się zginąłem paręnaście razy. I byłem zadowolony z tego, że film nagrałem. Nie strzelił, gdyby nie to, że mi się palec usunął. Zapomniałem, że on mi widzi, Boże, ale ja to jednak jestem o kurde, myślałem, że to na niego spadł. Ta wieża. Uuu, uuu, lala.
Cel namierzony. Nie widzę celu! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał!
To nie chcę ale tak szczerze, to jednak pancerz to te czołgi wszystkie umieją. O, dochodź do wychyl kąskę. No co, no, staremu koledzy nie pomożesz. Tutaj, tam jest arta kolejna. Tam daleko. Gdzieś tu jest kolejna arta. O mój Boże, my żeśmy... Wolę się przez gdzieś ten super Hellcat. Tak uciekać przez sam środek te wyki. Jest głupie jechać po arty, chociaż może nie do końca głupie, bo arty jak wykończę, tak będę chociaż miał fragi. I chociaż... A coś mówiłem o fragach, tak?
Ciekawi. Czego? Wiecie wy co? A już naprawdę, no ja nie mogę. Kurwa, co? Przecież gówno zrobiłem w tej bitwie. Ale sobie <clears throat> nie będę narzekał. Zrobiłem bardzo dużo. 3 strzały bisa plus jego zniszczenie. No, trudno. Wynik drużynowy. Tutaj jestem bardzo wysoko w tabeli. Tutaj też. Tutaj też. Tutaj też, tu też, tu też. Tu też. Nie, no tak. Serio, to w sumie co ja robię ze swoim życiem? Trzeba się dowiedzieć. Dobra, honorowo. No bo dawno żem tego nie robił. <sighs> Tak sobie dla samej zabawy przejdziemy się prezentem. W sumie więc z wszystkich czołgów, jakie mam, najbardziej się cieszę, że w sumie mam PZ. Bo no, można robić wszystko. Nie kurwa coś tam, no przepraszam, nią coś podjęgasz. To jest to ten magazynek. Mam wrażenie, że następny odcinek będzie już z ETS-a. Co się w tym filmie stało? Nie, w sumie to zostałem ustrzelony przez Artę. O kurwa, wiem. Przepraszam, że tak często mówię to słowo. Ale no. Czy serio, wy teraz słyszycie, teraz nie? Ale w sumie, jakby tak popatrzeć na więcej moich filmów, to aż tak źle mi nie idzie. Są osoby, którym gorzej idzie, na przykład grają dłużej.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. To musiał poczuć. To musiał poczuć.
To pod C? Tak, pod C było przeładowanie. Już odruchowo R kliknąłem. Ui!
O Boże, to jest Hetzer. Czy to jest fajnie, bo cię obróci. Ale jednocześnie taki brak nostalgii. Kiedy się wyzwoliłeś i czy przez całą bitwę. Gdyby kiedyś tak było, to na przykład nie powstałby materiał pewien, w którym był bardzo śmieszna historyjka po prostu. Ktoś przeżył całą bitwę, ponieważ się wywrócił. Nikt go nie mógł znaleźć. O ty skórku blady. W ogóle nie wiem, sprawdził, czy farminga można było nagrać. Bo w sumie to do jutro jest za darmo na Epiku i tak myślę, już może nagrać, czy nie nagrać? W sumie nie wiem.
To musiał poczuć. Rozbili nam armatę. Nie możemy strzelać. To musiał poczuć. Możemy już strzelać. Ale nie wiem, gdzie trafimy. Gąsienica uszkodzona. Może się zerwać w każdej chwili.
Tu, jakby co na gąsienicę. Zaraz to użył na działo.
Mam go na celowniku.
Tak, przecieknie, klikam co jakieś...
Nie widzę celu.
O kurde, ale przeleżyło, ale przeleżyło, a... Nie, no po prostu walę na miniaturkę. Ćwierć sekundy podszedł, jak leci we mnie podniósł od arty. Fast point, fast! Dobra. O. To chyba nic z tego wycofania się.
Naprawdę, lubię stwarzać ludziom problemy. Ale nie wchodzi, bo wtedy niszczę swój wizerunek. Pogramy w cokolwiek. Movie Star Planet. Czy pasja może być denerwowana?
Przystępuję do wsparcia twojej pozycji.
<clears throat> Żartowałem, jadę tędy. Żeby później nie wjechać tutaj i przez 3 sekundy zawracać. To trzeba tędy? Ostatni raz na tej mapie grałem dawno temu, ponad 2 tygodnie. Który? Czy ktoś mi policzy, który raz się już wywracam? Na tej mapie?
Mam go na celowniku! Nie widzę celu! Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Tym go nie pokonamy. Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Pocisk zrykoszetował!
Kim ja jestem, bo jak graczem się nazwać nie mogę, ani jednej gry nie przeszłem.
Rykoszet!
Tu, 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 tu. I am the Flash. Tu, tu, tu.
Wynośmy się stąd.
O. Dobra, tyle wystarczy dzisiejszego filmu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Nie wiem kiedy. Dzisiaj mamy 29. Tak. Czwartego? Tak naprawdę to jest jakiś 13. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, pa pa.